ŁÓDŹ ŁOWI TALENTY to konkurs, w którym tak naprawdę wyodrębniamy trzy kategorie. Proszę opowiedzieć o tych kategoriach i o samej idei konkursu.
Idea konkursu powstała 3 lata temu. Wtedy była zawężona tylko do studentów Uniwersytetu Łódzkiego, ale w tym roku na wyraźne życzenie studentów innych uczelni rozszerzyliśmy formułę i nazwaliśmy konkurs ŁÓDŹ ŁOWI TALENTY i szlifuje diamenty. Studenci zgłaszają się w 3 kategoriach: moda, taniec i muzyka.
Dziś mieliśmy jednak tą kategorię moda i jak pani ocenia te projekty, które zostały zaprezentowane dzisiaj?
No, oceniam je bardzo wysoko, one były bardzo różnorodne, starannie przygotowane.
Razem z małżonką przyjechaliście Państwo aż z Krakowa dzisiaj do Łodzi, żeby zobaczyć ten konkurs ŁÓDŹ ŁOWI TALENTY. Jakie wrażenia?
Bardzo dobre, poziom ich wyrównany. Wybraliśmy razem z całą resztą jurorów dosyć zgodnie najlepszą uczestniczkę dzisiejszej imprezy, która wystąpi na Krakow Fashion Week i otrzymała również voucher ze Szkoły Artystycznego Projektowania Ubioru na warsztaty, a mamy bardzo ciekawe warsztaty z projektowania ubioru, ale takie, których nie ma na pewno w całej Polsce. Na przykład warsztaty haute couture, ręcznego szycia z niezwykle drogich tkanin.
A najlepszą kolekcję w dniu dzisiejszym, zdaniem jury, pokazała Michalina Szulgot. I ona jest zwyciężczynią festiwalu naszego konkursu.
Michalina, nie po raz pierwszy mieliśmy okazję oglądać Twoje poczynania jako projektantki. Powiedz, co na dzisiejszy wieczór przygotowałaś?
Tak, to prawda, poznałyśmy się na wcześniejszych konkursach. Na dzisiejszy pokaz przygotowałam również kolekcję zespoloną z kolekcją dyplomową, jednak wzbogaconą o kolejne nowe elementy, cały czas bazujące na mojej tematyce, czyli na snach, na surrealizmie, na marzeniach sennych.
Powiedz w takim razie, jakie nagrody dzisiaj otrzymałaś?
O Jezus, dzisiaj dostałam tyle <laughs> nagród, że nie wiem w ogóle od czego zacząć. Z najważniejszych nagród otrzymałam możliwość uczestniczenia podczas Krakow Fashion Week, także bardzo się cieszę. Dostałam bon na kurs wakacyjny do krakowskiej szkoły artystycznej, więc wspaniała nagroda. Otrzymałam tą książkę, którą bardzo chciałam sobie też wcześniej kupić.
Mamy nadzieję, że po sukcesie tegorocznym będzie dużo sponsorów i będzie dużo zainteresowanych osób, które chciałyby wesprzeć nasz konkurs.